Dzień dobry. A kantor to gdzie tu?
Kto, co?
Kantor gdzie najbliżej?
Ja nie rozumiem.
Kantor! Dolary gdzie rozmienić można.
A ja nie wiem, panie, musi nie.
A.
A pan musi nagrywać mnie, co?
Bo my jesteśmy...
Ale pan nagrywać musi.
Ta, my z telewizji jesteśmy. I my tu w Knyszynie prowadzili ostatnio taki reportaż o tym.
Aha, aha. <laughs>
O dziekońskich takich.
No kantoru to ja musi nie powiem.
A nie ma, no dobrze.
W Białymstoku musi, bo tu to ja nie słyszę.
Ale dobrze, no.
A skąd same jesteś?
A my z Mańką.
Z moich Mońkach tam jest takie co.
Ale nie ma gdzież tam w Mańku.
To pan to nagrał i na telewizję, czy?
Nie, no do telewizora, bo my prowadzimy, my w ogóle to z telewizji Białystok jesteśmy.
Aha. Ale pan jakiś taki, widzę, akcent mowy ma pan.
Ja redaktorem jestem. No, bo ja z tutejszych stron pochodzę.
Mhm.
No, to dziękuję panu bardzo.
No dziękuję, no.
No, do widzenia.
To tam gdzieś ja będę widoczny chyba.
No, będzie dzisiaj oglądać o 18 Białostocki.
Nie, ja nie mam telewizora, nie mam.
A, no to może do kogo się przejdzie?
A ja już za stary, nie tak.
No, ale w telewizji dzisiaj będzie, sąsiedzi zobaczą.
Ajajaj. No to dziękuję.
No, nie ma za co, do widzenia.
Do widzenia.